Trzeba wyjść.
No.
Dobrze.
Będziemy mieli fotę ze Snorlaxem. Wielki. Dobra.
You together.
Chcesz ze mną, czy chcesz sam?
Chodź, kurde, zawsze o tym marzyłem.
Dobra, moi drodzy, właśnie robiliśmy, przed chwilą widzieliście ze Snorlaxem fotkę. I pytam Darka, gdzie idziemy? Darek mówi, tam gdzie są shiny. Shiny Corphish. <laughs> Bez kitu. Czyli numer 2, czyli mamy Shiny Dex uzupełniony. No bo Corphish nam zostanie, a drugi będzie ewolucja.
Questa.
A to w sumie H, no to trzeci będę miał.
To trzeci, trzy będziesz miał.
No właśnie, no właśnie.
Albo więcej, jeszcze nie jest powiedziane.
Tylko H. Uciekł. Ej, uciekł. Złapał się na plusa. <laughs> Kurde. Ale normalnie.
Co za szczęście. O ty, dobra.
PP. Trzeba, pamiętajcie o tym. Ja jestem tutaj ładnie 30 albo 50 nakremowany, bo tutaj jest słońce masakryczne. Gorąco jak nie wiem. I dużo wody trzeba pić, nie? Jak jest tak ciepło. Także jak będzie jakiś Dortmund, nie Dortmund, przepraszam, Berlin.
Berlin przecież jest.
Będziemy się pewnie widzieć w Berlinie, to też pamiętajcie, dużo wody. Tutaj zawsze są takie stanowiska, gdzie można sobie buteleczkę napełnić wodą, więc takie ciepłe dni pamiętajcie o piciu wody. A my szukamy shiny dalej. <laughs> Że to kurde uciekło. <laughs> Będzie dobry temat odcinka, o. <laughs>
Na biuście. Na biuście Skarmory. Nie wiem, czy go wyłapiesz, bo już <laughs> jak nie
Tutaj Prime. Trainer Tip.
I'm in Twitch and also
A my zaraz jeszcze idziemy zobaczyć do Kushiego na spotkanko, bo ma od 14.
Tak szczerze mogli...
No, tu jest Zoe. Trainer Tip.
Ładowanie telefonu.
Kushi.
To teraz robimy lucky z Martą.
No tylko nie wiemy, co chcemy.
Dobra, co my robimy? No ja mówię, ja mogę mieć coś z CD, nie wiem.
Czekaj.
Beldum albo Gible.
Daj no i daj.
Deino? A ty nie masz Deino?
SHINY nie mam.
A chcesz czy co?
O, dobre.
A możemy zrobić w sumie. Tylko nie wiem, co ja ci dam, to sobie coś wybierzesz zaraz.
To czekaj. Nie no, nie ma.
Właśnie mi się skończyły już.
A Giratinkę?
Chyba też mi się skończyło. Zaraz zobaczę zresztą.
Czekaj.
Za długo czekałeś, kurczę. <laughs> Patrz, nie mogliśmy się w Warszawie spotkać. <laughs> Musiałam cię
Ale to widzisz, że tak jak KUSHI przed chwilą, nie?
po Hiszpaniach szukać.
Z młodym 2 lata i kurde z Sewilli się zobaczyli dopiero, nie? No dobra, Deino jeszcze pewnie mi się uda.
Z Chin, poczekaj.
Jeszcze mi się pewnie uda. Ty, to nawet mam od ciebie Deino. Frankfurtu.
Mam Giratinę.
O, to mogę tą Giratinkę za Deino?
Chcesz? Tak.
Dobrze.
Masz.
Shundo, shundo. Ale tu kurde wieje.
No. Ale dobrze.
Aż ta moja partnerska wieje. No nic. O, 14, 14, 14.
Najlepiej.
Też szału nie ma, ale mam. <laughs>
No. Kurczę. No u mnie to wiadomo, co się z tym dzieje, nie?
No. No ale dobra.
Podaj wolne jakieś takie.
Zrobiliśmy w końcu.
No.
<laughs> To najważniejsze.
Dokładnie. Nic, dziękuję bardzo.
Dzięki. Idę do Dawida, bo on nie ma internetu, musi mieć mnie.
Dobrze. Aha.
<laughs>
A my wbijamy w Laprasa i SHINY. W sumie, no, dzięki.
Dobra.
No, spoko. Stanęliśmy sobie na chwilę odpocząć w cieniu, napić się wody i w ogóle. No i... Ej, no ten GO Plus jest szalony. Patrz to, Dario. Na Go Plusa. <laughs> Stanęliśmy sobie przed chwilą i mówię, kurde, SHINY Tauros.
No, dobrą trasę wybrałem, co?
<laughs> Dobrą trasę wybrałeś bez kitu.
Dobrą trasę wybrałem.
SHINY Tauros. I teraz <laughs> właśnie w tym momencie SHINY Litleo.
Zabiera wszystko.
A jak?
Jak leci.
Także w tym momencie mamy 3, 6, 7, 8 SHINY. I zostało jeszcze 2,5 godzinki.
Wow. O, dycha jak nic siądzie.
Czyli jeszcze C, I, SHINY, UNOWN, E i L, i L.
Tak, tak. Dokładnie.
O.
Mhm.
Także jak na razie spoczko, Pikachu. Nie SHINY.
I co? Śmiałem się, nie? Śmiałem się, że będzie wszystkie literki. Shiny E. Także mamy S, V, I. Brakuje L i E. To jeszcze dwie. No spoko. Teraz czekamy, bo za 2 minutki będzie spawn korpiszów. Ale że kolejny shiny? Masakra, nie? <laughs> Bez kitu. No miejmy nadzieję, że się to wydarzy, że złapiemy cały napisik. Co tu mamy za zapro? Dziękuję, ale teraz poczekamy chyba chwileczkę. Nie ma tutaj nic innego ciekawego. W sensie nie klikam tych Pokemonów, których nie chcę shiny, bo to wiecie, po co mi shiny Tepig, nie? Ale tu jest jakiś stop, którego jeszcze nie zakręciłem. Także czekamy, bo o 16 za minutkę będzie ten spawn korpiszy. Może jakiś shiny nowy. Ale co? Shiny, cyk. 3, 6, 9, 10. Zostały 2 godziny. Team Instinct, nie? Moi drodzy, to co chciałem. Jeszcze brakują dwie literki Unknowna, ale Shiny Deino. Tak jak mówiłem, oddałem jedno, więc chciałbym jedno mieć tutaj w zanadrzu. I jest. Tylko teraz je złapać. Kurczę, miał być ekscelencik. Została godzina 5 minut, także nie wiem, czy mi się uda. Ale może jutro. Może jutro jeszcze te dwie literki zgarnę. Zobaczmy, może będzie dobra IV, tragedia. Ale jest Sewilli. Anon, nie, to jest Corphish. Anon, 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 Anon. Kurczę, klikam cały czas Corphisha. No nie. I zniknął. Może Tauros? Idziemy. Dobrze. Nie.
O, Tyro.
Nasz największy gagatek, nie? Pokémon GO. Dobrze go każdy zna. I nasz Spark. Ale ja jestem lepszy niż on.
Musisz taki uśmiech zrobić. O ty! Burza piaskowa.
Burza piaskowa.
O ile wejdę.
KUSHI mi powiedział, że już po zdjęciach, <laughs> więc nie zdążyliśmy. Z 5 po, także. Ale mamy Laprasika. Może będzie shiny na sam koniec.
Broń mi padła.
Nope. Jeszcze jeden jest tutaj.